No hej, hej, robię właśnie plany dla moich podopiecznych i powiem Wam coś bardzo ciekawego. Coś na temat jedzenia tłuszczów, coś na temat jedzenia smażonego, coś na temat jedzenia cukrów i węglowodanów i to wszystko będzie się łączyło z tematem, z problemami z układem pokarmowym, z wypróżnianiem, ze wzdęciami, z bólem brzucha, z jelitami, tego typu rzeczy. W ciągu ostatnich trzech dni przeczytałam od przynajmniej czterech moich podopiecznych, z którymi właśnie zaczynamy współpracę, w ankiecie, w której się pytam między innymi, czy doskwierają Ci jakieś problemy, czy coś Ci dolega, czy źle się czujesz po jakimś jedzeniu. Tak, mam wzdęcia, mam brzule, bóle brzucha właśnie, problemy z wypróżnianiem, z jelitami. I myślę, że to może być spowodowane tłustym, tradycyjnym jedzeniem, bo tak zazwyczaj jem, na przykład obiadki u mamy, a wiadomo, tam tłusto i tak dalej, nie? Następnie w jednym z kolejnych wielu punktów w ankiecie, którą wysyłam moim podopiecznym, jest zadane pytanie, ale co ty dokładnie jesz? I najczęściej okazuje się, pierwsze śniadanie buła z czymś tam, drugie śniadanie chleb z czymś tam, trzecie śniadanie ziemniaki z czymś tam. I ta kolejność też nie jest przypadkowa, bo zazwyczaj jak wymieniamy coś pierwsze, to tego jest najwięcej. I potem jak się dopytuje i tak dalej, to się okazuje, że tak faktycznie. I co? Czego jest najwięcej? Nie tłuszczów, nie smażonych rzeczy, cukrów, węglowodanów, a one bardzo nieprzyjemnie fermentują i jeśli same w sobie węglowodany nie są złe, ale najlepiej jeśli są odpowiednie, jeśli nie podnoszą naszego poziomu cukru za bardzo i oczywiście jeśli nie ma ich za dużo. A do tego oczywiście jeszcze później dochodzą batoniki, czekoladki, no bo ciężko się oprzeć, no bo jasne, że ciężko się oprzeć. Jak ty sobie z samego rana zaserwujesz taki wyrzut insulinowy, to potem twój organizm chce więcej cukru, więcej, więcej. Do takiego strachu, ale to olbrzymiego strachu ludzi przed rzeczami tłustymi i smażonymi. Oczywiście to, to, to jest też ważne, na czym smażymy, bo na przykład olej rzepakowy, olej słonecznikowy do smażenia się nie nadają. Natomiast smalec, masło klarowane, olej kokosowy jak najbardziej. One, te tłuszcze są bardzo odporne na wysokie temperatury i na przykład nie tworzą się z nich tłuszcze trans. Jak ja smażę, to zazwyczaj albo na smalcu, albo na, maseł, na masełku i jest perfekto, więc to Wam polecam. Więc ważne jest też to, jak smażymy, to jakie mamy dodatki do tych smażonych i tłustych rzeczy. Yy, natomiast bardzo do tego strachu przyczyniają się reklamy w dużej części, jakieś takie stare, przestarzałe mity. Reklama, jak ja widzę na reklamie tabletki na wzdęcia, na problemy trawienne, ojejku, bo zjadłeś posiłek, który jest tłusty, jest ci po tym ciężko i już widzimy, że nie jest samo mięso, ale jeszcze do tego kupa ziemniorów. Także wiedza z reklam. I zawsze musimy też pamiętać o tych ilościach.
Bo nie tylko jakość, nie tylko te produkty mają znaczenie, ale również ilości. Nawet jeśli jemy najlepsze, perfekcyjne, chociaż myślę, że w dzisiejszych czasach nie ma takiego jedzenia, ale nawet jeśli jemy najlepsze, perfekcyjne jedzenie, yy, nawet dla jelit, powiedzmy, że rosołek jest takim perfekcyjnym jedzeniem dla jelit. Yy, I nawet jak zeżremy go za dużo, no to, to też się to dobrze nie skończy, no nie? Więc we wszystkim musi być umiar, yy, ale bacznie się obserwujcie. Jak jecie ziemniory ze schabowym, to nie obwiniajcie tylko z tego schabowego, dobra? Weźcie pod uwagę to, że macie panierkę, ale w tej panierce to tam i tak. Ale weźcie pod uwagę, że są na przykład ziemniory, że często surówki są dosładzane, do mizerii często ludzie dają cukier. To nie wszystko takie proste, jakby się mogło wydawać. Bądźcie czujni.